Dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry. Proszę zawołać reżysera. Dzień dobry.
Pan to nazywa pracą? To kpiny! Albo się pan będzie starał, albo pan stąd wyleci. Redakcja to nie dancing. Zamiast ogłupiać personel tańcem, wziąłby się pan lepiej do pisania i czynił to z większym polotem. To, że pański ojciec jest naszym akcjonariuszem, to jeszcze mało. Trzeba nareszcie coś pokazać, panie Murski.
Tak jest, panie redaktorze, ale ciągle pisać sprawozdania z procesów i wypadków samochodowych to nie dla mnie. No, ja się do tego nie nadaję.
A może chcę artykuły wstępne pisywać, co?
Nie no, skądże, panie redaktorze?
No wyobraź sobie, Stefanie, powiedziano mi w domu, że jest na generalnej próbie. Lecę do teatru. Czeka, że pani Mira Stella jest nieusposobiona. Ty rozumiesz? Dla dzwonka wieczornego jest nieusposobiona, no.
Skandal, mój drogi. To przechodzi wszelkie granice. Mira Stella od tego jest gwiazdą, żeby miała swoje grymasy. A ty od tego, żebyś ją namówił na wywiad.
No dobrze, ale...
Tymczasem klapa.
Panie redaktorze, panie redaktorze, niech mi pan pozwoli skorzystać z tej okazji.
Idź pan do diabła.
Ja pójdę do Miry Stelli. Albo dzisiaj przyniosę wywiad, albo mnie pan stąd wyrzuci.
No to jest bezczelność.
Dlaczego? Kto wie? Zgoda, niech pan spróbuje. I gdyby się panu jeszcze tak upiekł wywiad z Viscontim, no, to ma pan zapewniony u nas kontrakt roczny jako redaktor.
He, młodzieńcze, pan chyba zaraz tam nie pójdzie.
Naturalnie, że zaraz.
Wolnego? A czy pan wie, że tych, którzy przeszkadzają na próbie generalnej, zabiera pogotowie? Tam rzucają czym popadnie.
Ej, czy ja trafił? Nie możesz uważać!
Czego pan tu chce?
Przepraszam pana, ja jestem autorem.
Autorem. Siadam się tam, o. Za dużo osób tu się pęta.
Dzień dobry, proszę trójkę. Dzień dobry, szóstka.
Dzień dobry, jedynkę proszę.
Patrz, patrz, baron Wandel znowu siedzi w drugim rzędzie. Mówią, że tylko po to ten teatr kupił, żeby być bliżej. Ach, żeby mnie tak ktoś parę pończoch kupił. Jak ci się zdaje, ile Stella ma lat? Cicho, oszalałaś? Możesz stąd wylecieć.
Więc yy, pan sądzi...
Dzień dobry, panie
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Yy, że koncert Viscontiego nam nie zaszkodzi.
Może pan być zupełnie spokojny, baronie. Kasę zamawiam w oblężeniu. Pytam dla koncerta, dzień dobry. Znowu tam na koncercie jakiegoś tenora zrezygnować z przyjemności ujrzenia naszej Miry. Raczej na koncercie Viscontiego będą puchli.
Ja jednak słyszałem, panie, że nie ma biletu.
E, gadają.
Dzień dobry. Dzień dobry. Panie, do garderoby.
Słucha pana reżysera. Co słychać? Dziwi mnie bardzo, że dekoracja jeszcze nie gotowa.
Ale panie, nie zawracaj trzeci akt, scena pierwsza. Gdzie jest Ralfini?
W tej chwili.
Adoratorski jestem. Chciałbym być perskim dywanem, po którym stąpałyby nóżki mojej królowej.
Nie lubię antyków!
Twój głos dźwięczy jak śpiew skowronka w poranek wiosenny.
Niech pan idzie do reżysera i powie, że pani sobie życzy, żeby zaczął od finału.
Panie Rafini, zaczynamy. Pierwsza scena, pierwszy akt.
Spieszę za tobą, mój synu, ale tylko jako posłaniec jej wysokości.
No gdzie jest Ralfini? Jak długo mamy czekać na niego?
Pan Ralfini! No jak długo mamy czekać jeszcze?
Italski jestem!
Ralfini, czy pan zwariował? Co to znaczy?
Jako wysłannik tu przychodzę, lecz Mira Stella już jest w drodze. Nie zrobi dzisiaj wam kawału, lecz zacząć każe od finału.
No dobrze, załatwione.
Tak jest załatwione. Panie inspicjencie?
Proszę bardzo.
Proszę, zaczynamy od finału.
Odcinaj, już pora.
Panie kapelmistrz, finał.
Proszę bardzo.
Czy pan coś powiedział, baronie?
Ja? Nic. Załatwione.
Ewelina,
To nasz skarb, to nasz cud.
Ewelina,
Takich rąk, takich nóg nie ma nikt inny. Słowem bardzo ładna.
a forsy mam jak żadna.
Usta miód, forsy brud.
Ewelina,
Słowem skarb, słowem cud. Ewelina.
piękny jacht, piękny wóz, drapacz chmur, Santa Cruz.
Panna Ewelina to nasz cud.
Na na ni na na ni na na ni na.
Ustawił forsy brud.
Ewelina.
Słowem skarb.
Tak? Panie dyrektorze, co to za głupi pomysł z tym baletem? Przecież one mnie zasłaniają do chrzanu.
Panie reżyserze, co to za głupi pomysł z tym baletem? Przecież oni zasłaniają. Ale rzeczywiście, pani Mireczka, jeżeli pani sobie nie życzy, to...
Naturalnie.
Zaraz.
Baronie, no nie...
Nawet we śnie.
Kretyn.
Jak można było coś podobnego wymyśleć? Balet na zakończenie! Przecież to jest nonsens!
Wcale baletu.
Jak to? Przecież był balet w pańskiej sztuce.
Balet wyrzucić i jeszcze raz ostatnia zwrotka. Maestro, pierwsza wolta.
Uwaga, trzy takty przed pierwszą woltą. Proszę.
Piękny jacht, piękny wóz, drapacz chmur, Santa Claus!
Panna Ewelina to nasz cud.
Typek. To mój wynalazek, panie reżyserze, pozwoliłem sobie na mało nie... nie...
Cudownie, cudownie!
Wspaniale!
Nadzwyczajnie. Świetnie, tylko pan się za bardzo do mnie przyciskał w tańcu, panie, panie.
Jerzy Murski, reporter Dzwonka Wieczornego. Ja właściwie przyszedłem po wywiad.
Co? Panie dyrektorze, co to znaczy, czy pan chce, żeby mnie szlak trafił?
Panie, co to znaczy? Czy pan chce, żeby mnie szlak trafił?
Panie inspicjencie, czy pan chce, żeby pana dyrektora szlak trafił? Skąd się wziął ten bubek, co?
Sądzę, że panowie do jutra zdążą uporządkować ten bałagan. Chociaż wątpię, <clears throat> czy będę mogła jutro wystąpić. A co pan na to, drogi baronie?
No spokojnie, spokojnie, droga pani Miro. Może lepiej pójdziemy stąd, a może szklaneczkę szampana.
Przecież pan wie, że ja właśnie szampana nie piję. Teściowa.
A może panowie łaskawie zechcą mnie powiedzieć, co to wszystko znaczy, a?
Kiedy...
Najmocniej panią przepraszam, ale naprawdę to nie moja wina. Ja przyszedłem po wywiad, stanąłem sobie z boku. Pani sama mnie zawolała, kazała mi pani tańczyć, kazała mi się objąć. No, kto by odmówił. Ale ja w ogóle nie jestem tancerzem. Jerzy Murski, reporter Dzwonka Wieczornego. Sąsiad pani.
Sąsiad?
Tak, ja mieszkam w tym samym domu co pani.
No więc dobrze, panie tańczący reporterze. Niech pan się zjawi jutro w południe u mnie w domu po wywiad. <laughs> Daję siebie duszę i jeszcze mu życie zatruwają. No ruszę językiem, o, z ciebie też żadnej pociechy nie ma. Co się stało?
To faktycznie nieprzyjemne, że właśnie teraz, ale musimy to przeczytać.
<laughs> Czytaj głośno, pewnie znowu jakieś plotki wyssane z palca. Ho, ho, znam moje koleżanki.
Po wieloletniej nieobecności powrócił do kraju nasz znakomity rodak i światowej sławy śpiew.
Śpiewak Roberto Visconti powrócił. Siedemnaście lat czekałam, żeby wrócił do mnie i wrócił, żeby dać koncert. Łotr!
Nie bierz sobie tak tego do serca, duszko. On nie wart tego.
Proszę!
Ma chère, ma chère, ma chère! Wszystko załatwione. Telefonowałem do Paryża. Dziś jeszcze samolotem wysyłają najlepszego tancerza. Jutro rano będzie tutaj. Czy pani zadowolona?
Już mi wszystko jedno. Patrzcie, coście ze mnie zrobili.
Ależ Miro kochana, przepraszam, chciałem powiedzieć, ależ Miro kochana, zdaje się pani. No przecież pani wygląda najwyżej na dwadzieścia pięć lat.
Co? Dwadzieścia pięć lat? No tak intrygi i, i, i rozmaite szykany, marny reżyser i człowiek od razu wyglądał pięć lat starzej.
No głupstwo palnąłem, no. Ale skąd ja wpadłem na te dwadzieścia pięć? A, sto sześćdziesiąt cztery dwadzieścia pięć, numer telefonu w Paryżu.
Jutro rano próba z nowym tancerzem.
Zaraz zarządzę.
Ależ proszę pana, jak to można nas tak obrażać, proszę pana? Słonie powiedziała!
Głupstwo, nerwy.
Przepraszam, najdroższa, czy nie przeszkadzam? Ja tylko chciałem zakomunikować, że nowy tancerz...
Już wiem. Panie baronie, proszę mi powiedzieć, gdyby pan mnie zobaczył pierwszy raz, ile dałby mi pan lat?
Osiemnaście. Słowo honoru daje osiemnaście. Ja mówię, ach, co za czarodziejka ta kobieta, z każdym dniem młodsza.
Czy pan jutro po premierze poprosi jak zwykle o moją rękę?
No oczywiście najdroższa, a my w Wandlowie nie dajemy tak łatwo za wygraną.
Ile razy ja już panu dałam kosza?
Dwadzieścia sześć. Jutro będzie dwudziesty siódmy.
Nie. Jutro powiem panu tak, Julianie.
Miro, ja oszaleję z radości.
Awantura przed premierą. Murowane powodzenie.
Jutro jest próba z nowym tancerzem i uprzedzam, że przedstawienie będzie nadane przez radio.
Przez radio. On będzie słychać, a nas tancerek nie będzie widać.
Też wynalazek. Chciałabym, żeby między nami nie było żadnych niedomówień. Siedemnaście lat temu był już mężczyzna.
Najdroższa, nawet nie mówmy o tym. Przecież siedemnaście lat temu ty byłaś jeszcze dzieciątkiem, małą dziewczynką. Więc ja nie chcę o niczym wiedzieć.
Do widzenia, Julianie. Umieram ze zmęczenia.
Czego panienki sobie życzą? Z samego rana po autografy. Pani Mirra Stella śpi jeszcze. Proszę przyjść później.
Ale ja jestem córką Miry Stelli.
Córka?
No co w tym dziwnego? Czy mama nigdy nie wspominała o mnie?
Tyle i nigdy nie słyszałam. Aż dziw bierze cała rodzinka naraz. Czy ta panienka to też córka?
Nie, nie. Ja mam własną mamę w Radomsku.
Trudno. Niech panienki pozwolą.
Postaw to,
No, to proszę. Niech panienki pozwolą.
Jak tu pięknie, zupełnie jak w muzeum.
Moja mama jest słynną aktorką.
Obiecałaś wydostać mi autograf.
Nawet z fotografią. Mama mi niczego nie odmawia.
A dlaczego ta guwernantka nic o tobie nie słyszała? Czy twoja mama nigdy o tobie nie mówi?
Moja mama bardzo mnie kocha i stale o mnie mówi, ale nie ze służbą.
Cicho, pani jeszcze śpi.
Stasiowo!
Jestem, proszę pani.
Stasiowa? Z kim rozmawiałaś w salonie? Kto przyszedł?
Mamy gościa. I to niespodziewanego.
On?
Nie, ale ktoś podobny.
Co to, łamigłówki od rana? Powiedz, kto przyszedł?
Kiedy sama nie wiem, jak powiedzieć. Przyjechała panina...
Ciotka.
Bliższa rodzinka. A co nasza gwiazdeczka włoży na przywitanie gościa?
Jaki korek wybierzemy?
To zależy, kto przyszedł, nie do rajdo.
Co twoja mama tak długo robi?
Ubiera się. Mamo! Mateńko! Ale co dla... No, bardzo się cieszę, ale co ci wpadło do głowy, żeby do Warszawy przyjeżdżać?
No, skończyłam pensję, więc gdzie miałam się podziać? Wszystkie porozjeżdżały się do rodziców, więc ja też.
Te, też do rodziców?
Nie, do ciebie, Mateńko.
A, jeśli tak, to w porządku. Masz mateńkę i to bardzo sławną mateńkę. No więc czego ci jeszcze brak?
Buzi, Mateńko!
No, no widzisz, że mam krem na twarzy.
Jak chcesz, mamo.
Mamo. A kto to?
To moja koleżanka z pensji.
A,
Jadzia mieszka stale w Radomsku. Nigdy nie była w Warszawie, więc zaprosiłam ją do nas.
A to bardzo się cieszę. Ba, bardzo. No i co teraz będzie?
Nie wiem, mamo. Stęskniłam się za tobą. Nie przypuszczałam, że mnie tak przywitasz.
Ale ja bardzo jestem rada, żeś przyjechała. Ale proszę cię, nie mów do mnie mamo. Jeśli się ktoś dowie, że mam dorosłą córkę, to... to... O, moje koleżanki tylko czekają na taką gratkę. Będę gotowana, a ty tego nie możesz zrozumieć i myślisz, że ja nie mam dla ciebie serca. Tu mieszkanie pani Mirry Stelli. A pan redaktor. <laughs> Redaktorek niedobry chłopczyk. Co? Przyjdzie dziś na premierę? A Mileczka będzie się podobała? Tak. <laughs> Dziękuję, <laughs> dziękuję. Rabska gra. <laughs> No bidula robi co może, ale to bardzo, bardzo sympatyczna koleżanka. Radziłam jej nawet, żeby włożyła dłuższą suknię i zakryć swoje ładne, ale krzywe nogi. Aha, głos śliczny, tylko słuchu bidula nie ma za grosz. <laughs> No, ja. <laughs> Dziękuję. Mileczka całuje chłopcika w łysinkę. <laughs> Pa, pa.
Proszę pani, przyszedł jakiś redaktor, prosi o wywiad. Mówi, że mu pani wczoraj obiecała. On mieszka tu, w tym domu.
Sypią wszystkich stron. Powiedz mu, że mnie nie ma, że jestem chora i że wyjechałam. Widzisz, oni tylko węszą, szukają sensacji.
Ależ mamo!
A ty ciągle tylko mamo i mamo. Twoja przyjaciółka gotowa do mnie mówić mamo.
Ja mam własną mamę w Radomsku. Ja tylko do mamy mówię mamo.
Lili, proszę cię, uspokój się, Hanna, maleńka. No proszę cię, nie, droga.
Zacznę chyba od Viscontiego.
Od kogo?
No Visconti, Robert Visconti. No, musiała pani chyba słyszeć o sławnym śpiewaku Viscontim.
Naturalnie, panie redaktorze, że słyszałyśmy o Robercie Viscontim. Bardzo słyszałyśmy aż nawet za dużo, ale mamy premierę. Nie ma rady. Musi się wyspać, musimy być ładne, musimy się podobać naszej prasie, naszej kochanej prasie, która jest dla nas tak łaskawa. Po co pan redaktor ma się fatygować do tego tenora? Przyrzekamy uroczyście udzielić panu długiego wywiadu z dużą ilością pikantnych szczegółów jutro w południe.
Dobrze, ale...
Jestem...
Panie Ralfini, tam nie można.
Co to znaczy nie można? Kto może zabronić słynnemu aktorowi Rek? Odpowiadaj, nędzna niewolnico!
Pani Mira ma gości.
Kto ośmiela się zakłócać spokój mojej władczyni o tak wczesnej godzinie?
Wielka niespodzianka, panie Ralfini. Same byłyśmy zaskoczone. Przyjechała, przyjechała nasza siostra.
Siostra, to dobry pomysł. <laughs> Siostra, to nawet bardzo dobry pomysł. Wiesz, że ta Stasiowa... Słuchaj, więc ty jesteś moją siostrą Lili, a ja twoją siostrunią Mirą. Rozumiesz?
Tak, mamo. Miro.
Więc kto ja jestem?
Siostra Mira.
E, więc powtarzam, tytuł Nieoczekiwana siostra. Jak się dowiadujemy z źródła, do sławnej gwiazdy Miry Stelli przyjechała niespodzianie w odwiedziny jej siostra. Nasz specjalny reporter Jerzy Murski będzie miał z zachwycającą diwą wywiad dla naszych drogich czytelników. E, tak. Co? Dobrze, postaram się. Serwus.
Ale z tą siostrą to się nam udało, co? Ale trzeba zmienić suknię, bo jak na siostrę wyglądasz troszeczkę za młodo. Zaraz ci coś przyniosę, kochanie.
Na córkę za stara, na siostrę za młoda. Jakie to wszystko dziwne. U nas w Radomsku jest zupełnie inaczej.
Warszawa to nie Radomsk. A moja mama jest wielką artystką, a wielkie artystki nie mogą mieć dorosłych córek.
Nie becz znowu. No, mama cię nie biela, ale ojciec na pewno się ucieszy.
Ja nie znam ojca. Nigdy go nie widziałam. Nawet nie wiem, kto to jest.
Jakie to wszystko dziwne. U nas w Radomsku jest zupełnie inaczej.
Wybrałam wam trochę rzeczy.
Wariat, Wisła się pali. Co ty robisz? Przecież ty podłogę rozwalisz.
Właśnie o to mi chodzi. Muszę się do niej dostać.
Po co?
Muszę mieć wywiad do wieczora, a jej Cerber mnie nie wpuści.
Dokąd idziesz?
Bardzo fotogenicznie. Wyglądasz jak gwiazda amerykańska. Ja mam w torebce fotografię, zobaczysz, jaka jesteś tam podobna.
Co się stało?
No tak, torebkę zostawiłam w salonie.
Spokojnie, wiem, kim pani jest.
Myli się pan, myli się pan, ja wcale nie...
Dziennikarz nigdy się nie myli. Pani jest siostrą Miry.
Tak, rzeczywiście. Dlaczego pan...
No, przez okno mam bliżej, wszystkiego trzy metry, a po schodach tyle chodzenia. Pani pozwoli? Jerzy Murski, redaktor.
Proszę, proszę, niech pan redaktor siada. Dzisiaj bardzo gorąco.
W lecie bywa. <laughs>
Tak. Czy to pan redaktor rozwala nasz sufit?
Tak. To mój sposób skupiania się. Bo widzi pani ten Sherlock Holmes palił fajkę. A Mufał. Ja też. Ja tańczę. Ale pani jest szalenie podobna do ojca.
Pan zna mojego ojca?
Nie, niestety, tylko z fotografii.
No ależ to ojciec mojej mamy.
Jak to?
Chciałam powiedzieć, że to, że to mąż mojej mamy.
Ach, tak. <laughs> No tak, to zwykle tak bywa, że mężowie mamy są naszymi ojcami. <laughs>
Tak. Zwykle tak bywa.
Pani też ma zamiar wstąpić na scenę.
O nie, skąd?
A szkoda, wielka szkoda. Pani jest stworzona na artystkę. Ten wdzięk, ta młodość.
O, proszę pana, moja siostra jest także młoda. Kto wie, czy nie młodsza ode mnie?
Oczywiście, oczywiście nasza primadonna jest urocza, ale pani, pani jest czarująca. Ja naprawdę sam nie wiem, co bardziej podziwiać. Czy urok młodości, czy...
Co pan ciągle z tą młodością? Ja już wcale nie jestem taka młoda. I po co pan tu w ogóle przyszedł?
Powiedz z pani siostrą. Ale kiedy panią ujrzałem, zapomniałem o wszystkim.
Zaraz przyjdzie moja przyjaciółka. Co zrobimy?
By było, gdybyśmy od razu wzięli ślub. Ale moja Mireczka nie jest zbyt czulą narzeczoną. Taki zawód zrobiła mi wczoraj, nie przyszła. A ja kolację przygotowaną na dwie osoby musiał sam. A mnie nie wolno tak.
Po próbie zaraz do domu, bo głowa mnie rozbolała. A co do ślubu, to muszę panu jeszcze wyznać. Drogi Julianie, jeżeli potem nie zmieni pan zdania, zostanę pańską żoną.
Ależ na pewno nie zmienię. Raczej Wisła zmieni swój bieg. A więc słucham pań.
Otóż, baronie, ja mam córkę.
To córkę? W tak młodym wieku i, i córkę. Gdzież jest to maleństwo?
O, to maleństwo ma już siedemnaście lat.
Siedem, siedemnaście lat.
siedemnaście lat i maturę.
I matura to głupstwo, ale siedemnaście lat. Nie, to nie do wiary, jak ten czas leci.
Leci, niesamowicie leci. Te siedemnaście lat przeleciało jak z bicza trzask. Kochałam go do szaleństwa i on poza mną świata nie widział. Ale któregoś dnia zrobiłam mu piekielną awanturę i uciekłam.
No i co, i co?
No i on wyjechał, nie wiedział, że zostanę matką. Wczoraj wiedziałam się, że powrócił.
Kiedy wrócił? Po co wrócił? Kto go prosił, żeby wrócił?
Niech się pan uspokoi, ja go nie prosiłam. A nie jest pan ciekawy, jak się nazywa?
Nie, to mnie nic nie obchodzi.
Nazywa się Robert Visconti.
Co takiego? Co? Visconti? Ten znakomity śpiewak?
Ten znakomity, fenomenalny tenor Visconti.
Mistrz nie będzie mógł udzielić autografów osobiście, bo przed koncertem ma próbę, oczywiście. <laughs>
Czy te baby już poszły? Jak to długo potrwa?
Pardon, nie baby, ale damy. Potrzebne panu do... Znów sobie popija.
Wynoś się, bo dostaniesz lanie.
Ja lań, moje uszanowanie. I na strunach głosowych. A teraz przystąpimy do rwania autografów.
Proszę pana, dla mnie z imieniem.
Czy mogę dostać kosmyk włosów na pamiątkę?
Kosmyków chwilowo zabrakło. Jutro fryzjer nowe dostarczy.
Proszę, jak pani na imię?
Marysia.
Marysia, Małgosia, Mat, Marysia jest, proszę.
Oj, dziękuję panu. Scusi tanto, signore, senta, io sono venuta dall'Italia e vorrei vedermi con l'illustrissimo cantante, si può?
Po, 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 wie pani, a ja wszystkie języki doskonale znam, a po włosku to jakoś nie bardzo. Może pani zna francuski?
Oui, très bien. Je vais voir monsieur.
Zaraz, to, to przejdziemy na angielski od razu.
Oh yes, I like to see mister No naturalnie, że mówię.
Okej, okej, a po polsku pani nie mówi?
Chciałam prosić o autograf.
Autograf, ja od razu domyśliłem się, że chodzi o autograf. Proszę uprzejmie. Jak pani na imię?
Janka.
Janka, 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 Janka.
Zosia? Józia. Marysia?
Proszę, Janka, zaraz imiona na A.
Przepraszam. Agata.
Ojej.
I Gary Cooper?
Gary? <laughs> W ogóle on, ja, Douglas Fairbanks.
Fairbanks?
No tak, dół. A co, nie ma pani jeszcze jego autografu? Drobiazg. Załatwione. W ogóle może pani przeze mnie wszystkich otrzymać. Marlena, Greta, Sylwia, to moje bardzo dobre znajome.
Doprawdy?
A.
I Smosarska? I Egiert? Kiepura i Cyganiewicz?
Ależ naturalnie, proszę mi tylko wynotować, kogo pani brak i już.
Najlepiej przyniosę panu mój album. Mam go na dole w walizie. Zaraz go przyniosę.
No co, dobrześmy się wykręcili.
O, blagować potrafi pan, że proszę siadać.
Tylko dla pani.
O, dziękuję.
A co, może się pani źle bawiła? Może nie nabierałem tej małej genialnie?
Wystrychnął ją pan na dudka. Może mam panu za to dać nagrodę?
A gdybym zażądał?
Zależy czego.
Wywiadu z pani siostrą.
Pomówię z Mirą, panie redaktorze.
Pani jest czarująca dziewczyna.
No. Teraz może pan wyjść drzwiami, panie redaktorze.
<laughs> Nie, dziękuję. Ja już się przejłem. <laughs>
Jednym byłam młoda i głupia.
No to dobrze, to bardzo dobrze, to doskonale. No a cóż córeczka?
Nic nie wie. Nie wie nawet, jak się ojciec nazywa.
I nigdy nie pytała?
Od siedmiu lat nagabuje mnie coraz częściej. W końcu jej powiedziałam, że przepadł bez wieści.
Och,
A teraz, skoro już pan wie wszystko, niech się pan namyśli, drogi baronie, żeby pan mi później